Cześć, witam Was w kolejnym filmie. Dzisiaj będzie stan hodowli, więc zacznijmy może sobie tutaj. Tutaj mamy tego żółtego samczyka. Jestem ojcem już aktualnie trzech miotów u mnie w hodowli. Bardzo fajny samczyk, fajne ucho. Jestem z niego zadowolony. Myślę, że zostanie na dłużej. Tutaj mamy nowe nabytki z poprzedniego filmu. Jeśli ktoś nie wie, o co chodzi, no to zapraszam do poprzedniego filmu. Tam już mówiłem. Tutaj jest samczyk z tych nowych nabytków. Tutaj samiczka. No. Tutaj mamy samiczkę fajną. Ona będzie na jesień do krycia. Zostaje u mnie w hodowli. No i myślę, że się uda uzyskać z niej jakieś fajne młode, bo jest to naprawdę fajna samiczka. No i co, idziemy dalej. Tutaj mamy trzy samiczki, te żółte. Przeżyły tylko trzy, ale już się mają dobrze. Jak coś, to dwie z nich są na sprzedaż. Jak ktoś chętny, możliwa wysyłka. Zostawiam sobie po prostu jedną. Tą o chyba sobie zostawię, bo jest fajna. Reszta jest na sprzedaż, czyli te dwie samiczki. Jak ktoś chętny, to piszcie. Już są zatatuowane. Fajne króliczki, fajnie rosną. Okrywa może jeszcze nie jest taka, jaka by miała być. No ale wiadomo, to jest jeszcze młody królik. Tutaj mamy samczyka. Naprawdę pięknie wyrósł. Ma on wagę chyba teraz coś koło 8 już kilo. Jestem w podobnym wieku do tej samiczki obok. No. Fajny królik też właśnie u mnie zostaje. No. I to u niego tyle. Też będę musiał klatki posprzątać za niedługo jakoś. Może jeszcze dzisiaj. Tutaj mamy tą samiczkę. Fajna samiczka. No co do niej też ona będzie kryta na jesieni. Najprawdopodobniej chcę zrobić tak, że będzie kryta ta samica i ta tutaj. Żeby po prostu jak coś, to dało się jakoś to popodkładać. No po prostu, żeby jak coś będzie nie tak.
Tutaj to mamy takie. Tutaj będzie krótko. W sumie wszędzie jest krótko, bo nie wiem, czy lubicie długie filmy. Tutaj mamy takie trzy sztuki na mięso. Jeszcze trochę podrosną i po prostu no trafią gdzieś tam na ubój. Dobra. No tu są te trzy samiczki. Następny film będzie właśnie o nich. Więc myślę, że tam już nie będę pokazywał. Będą po prostu w następnym filmie. Ta samiczka też mi się bardzo podoba. No. I zapraszam na kanał AGRO Adam. Dobra, ja się z wami żegnam. Cześć.